Dzisiaj pokażemy Wam, jak przygotować dwa proste desery. Jeden będzie z żelatyną naturalną, która nazywa się agar-agar, a drugi z nasionami chia.
Kochani, właśnie, sięgamy dzisiaj znów po naszą książkę Wy Dobrze Jecie i znajdujemy w niej przepisy właśnie na takie letnie desery. Dlaczego chcemy Wam polecać letnie desery w takiej wersji, jak przyrządzenie puddingu z nasion chia, czy też zrobienie galaretki na soku jabłkowym z agar-agaru? Dlatego, że chcielibyśmy Wam powiedzieć, że dobrze nie jest nadużywać w codziennej letniej diecie lodów. A dlaczego nie mamy jeść lodów?
Dlatego, że wychładzają ogień trawienny żołądka, dlatego, że często zawierają y, białko, mam na myśli białko zwierzęce, czyli na przykład śmietanę, mleko, które obciąża układ pokarmowy.
Śmietana, mleko to jeszcze nie najgorsze. Najgorsze są te, które zawierają bardzo dużo dodatków, emulgatorów, yy, dodatków smakowych, cukrowych, syropu glukozowo-fruktozowego. I w ramach naszej walki ze złymi nawykami <laughs> żywieniowymi chciałybyśmy Wam pokazać, jak możecie inaczej chłodzić swoje ciało i cieszyć je dobrymi, dobrymi, słodkimi deserami.
Czyli ochłodzić się, a jednocześnie nie wychładzać układu pokarmowego. Dlaczego? Bo w układzie pokarmowym mieści się siedemdziesiąt procent odporności i jeżeli chcecie mieć dobre zdrowie jesienią i zimą, musicie już teraz, czyli latem, zadbać o jelita.
Tak właśnie.
Może zaczniemy od galaretki.
Galaretki. Pół litra soku jabłkowego. Przepis znajdziecie w naszej książce, czyli już mamy cudowny składnik nawilżający, odżywiający nasze soki. Dodaj, podgrzewamy.
Podgrzewamy.
Dodajemy do niego trzy łyżki rodzynek mhm. I pozwalamy mu się zagotować. W tym czasie przygotowujemy agar-agar. Co to jest agar-agar?
Agar-agar to jest taki proszek, który jest złożony z alg morskich. Jest tam kilka rodzajów alg morskich. To jest proszek, który wytwarza taki śluzik, którym możemy zagęszczać. Ma naturę zimną, lekko słodką, dlatego działa wychładzająco na układ pokarmowy.
Ale też chłodząco na całe ciało. W medycynie chińskiej, w, dietecy, w dietetyce energetycznej agar-agar należy do wspaniałych dodatków w żywieniu, które uspokajają gorąco, patologiczne gorąco jelit.
Tak. Mhm.
Mogą też właśnie być bardzo pomocne przy zaparciach, a jednocześnie, ponieważ są, pochodzą z morza i są algami, są niezwykle odżywcze, czyli zawierają bardzo dużo wapnia i, i żelaza.
Wapnia i żelaza, ale też jodu.
Ale też jodu.
Tak.
Dlatego te, ta galaretka może być wspaniałą alternatywą wspierającą y, na przykład dietę odchudzającą, bo takie właściwości przypisuje się właśnie algom, które mają właściwości rozprowadzające śluz, wilgoć, zastoje w naszym organizmie.
Morskim. Mhm.
Dlatego warto skorzystać z tego zdrowego dodatku.
Używamy półtorej łyżeczki takiego właśnie proszku agar-agar. Dolewamy zimną wodę, rozpuszczamy w zimnej wodzie i w momencie, kiedy zagotuje nam się sok jabłkowy z rodzynkami, zagęszczamy go właśnie takim agarem.
Tak. Agar-agarem.
No.
Ta galaretka w momencie, kiedy będziemy chcieli, żeby stężała, zostawiamy ją na godzinkę, dwie i przechowujemy ją potem w lodówce. Możemy sobie przygotować tutaj też świeże owoce, takie jakie lubicie najbardziej. My tu dzisiaj akurat mamy malinki, borówki. Myślę, że ulubione bardzo często wasze owoce, wykorzystywane chętnie. I będziemy je zalewać gotową, gotową galaretką.
Czyli ja wlewam do gotującej się, do gotującego się soku rozpuszczony agar, agar i zagęszczamy nasz sok.
Pozwalamy mu się chwileńkę pogotować i kiedy skręcimy, kiedy ona troszeczkę ostygnie, możemy zalać nasze, nasze desery. Agar-agar, wspaniałe źródło wapnia i żelaza, ale właśnie dzisiejszym drugim bohaterem jest, tak jak już wspominałyśmy, są nasiona chia, które również należą do niezwykłych źródeł odżywczych produktów, ponieważ są źródłem kwasów tłuszczowych omega trzy, które, o których już wiemy, że są wspaniałym, wspaniałą alternatywą dla tego źródła kwasów tłuszczowych omega trzy, które wnosi nam do naszej diety łosoś o niepewnym pochodzeniu, niepewnej dzisiaj jakości, a jednocześnie również są źródłem wapnia i żelaza.
Mhm. Tak, doskonale nawilżają jelita, czyli również mogą być stosowane przy zaparciach, ale podaje się też taką informację, że jeżeli ktoś zje jednego dnia nadmierną ilość nasion chia, może to też wywołać taki zastój w jelitach, czyli jak zwykle umiar jest zalecany.
Tak. Umiar, umiar to cnota nad cnoty, jak mówiła święta Hildegarda. Czyli nasionka chia to jest jeden z prostszych deserów. Tutaj widać, jak wygląda. Myślę, że część z Was go bardzo dobrze zna. Używamy bardzo dobrego, fajnego, kremowego mleczka kokosowego, którym który w odpowiedniej proporcji łączymy z nasionami chia i pozwalamy mu stęknąć, po czym stroimy go właśnie owocami.
Owocami. Zazwyczaj jest to taka proporcja około trzy łyżki nasion chia na szklankę, czyli około dwieście pięćdziesiąt do trzystu mleczka roślinnego. Może to być mleko kokosowe, ale myślę, że może to też być mleko ryżowe, ryżowo-kokosowe. W zależności od tego, jakie.
Może być. Mleczko kokosowe jest po prostu bardziej tłuste, w związku z czym szybciej tężeją te nasionka i szybciej jest gotowy deser.
Możecie również taki deser polać e, takim musem owocowym, czyli nie tylko możecie położyć surowe owoce, ale możecie te owoce przygotować i wylać taką fajną frużelinkę.
Jak najbardziej. No, myślę, że już będzie.
I myślę, że już możemy zalewać. Dodamy troszeczkę rodzynek oczywiście.
Możemy suszonych owoców. No dobrze, kochani, myślę, yy, wydaje mi się, że yy, ten deser, zarówno galaretka, jak i nasiona chia należą do prostych pomysłów na wasze letnie, wasze letnie smakołyki. Bardzo, bardzo Was zachęcamy. Róbcie sobie to, co dobre, a Wasze ciała podziękują Wam już chwilę później yy, i będą po prostu zdrowe.
Pokażę. Proszę bardzo. Zapraszamy.
To jest w ogóle jakaś... Ja myślałam, że jeszcze ta szklanka tu spadnie i się zastanawiałam, czy nie pękną te, te, te. To będzie najlepsza proporcja do tego, że... tego, że... Zapraszamy do oglądania naszych poprzednich odcinków i subskrybowania naszego kanału Orkiszowe Pola. Jeżeli masz chwilę czasu, zapraszamy na naszą stronę orkiszowe pola kropka p l, gdzie znajdziesz wszelkie informacje o edukacji, jaką prowadzimy dla Was. Wśród nich webinary. Zapraszamy do naszego sklepu Orkiszowe Pola Online, gdzie możesz kupić potrzebne Ci do gotowania i zdrowego odżywiania produkty.